Panie i panowie, wyobraźcie sobie ten pyszny uczucie, kiedy po wyczerpującym dniu pracy kroją państwo ulubione danie, to czysta rozkosz. To uczucie euforii, gdy uzyskasz ocenę, a po licznych godzinach nauki, jest równie niezwykłe. A może osiągnięcie takiego zawodowego sukcesu po latach ciężkiej pracy, absolutnie ekscytujące. Jednak istnieje pewne działanie, łatwa skrócona droga do przyjemności, które może kosztować więcej, niż się wydaje. Nazywa się to P M O, sekwencja konsumowania niezdrowej treści, oddawania się przyjemności i osiągania szczytu chwilowej rozkoszy. Ta sekwencja, w przeciwieństwie do prawdziwych zwycięstw w życiu, wymaga niewielkiego wysiłku. Zanurzmy się trochę głębiej. Pomyśl o pocie i trudzie potrzebnym do zdania egzaminu, wymaga obecności, notowania i godzin spędzonych na nauce. W porównaniu do tego, P M O jest zdumiewająco proste. Kilka kliknięć daje Ci dostęp do ulotnej satysfakcji. Wywołuje to niezwykle satysfakcjonującą reakcję biologiczną, orgazm, uczucie zwykle zastrzeżone dla najbardziej intymnych doświadczeń ludzkich. W dzisiejszych czasach jest to dostępne praktycznie wszędzie, o każdej porze dnia i nocy. Zadajcie sobie pytanie, gdyby nagrody życiowych wysiłków były zaledwie kilka kliknięć odległe, czy kiedykolwiek byśmy motywowali się? Czy poprawialibyśmy swoje umiejętności, rzeźbilibyśmy nasze ciała, doskonalilibyśmy nasze umysły, angażowalibyśmy się społecznie? To niepokojący scenariusz, ponieważ często osoby, które często się oddają P M O, zgłaszają spadającą motywację i witalność. Ruch NoFap powstał właśnie w celu podważenia tego problemu, zachęcając swoich uczestników do oporu wobec nadmiernego dostępu do P M O. Członkowie, którzy odnoszą sukces, często relacjonują różne korzyści, wzmożoną motywację, zwiększoną energię, a nawet większy komfort w sytuacjach społecznych. Logika jest prosta, jeśli deklarujesz swojemu ciału, że wysokiej wartości nagrody są zdobywane, a nie dawane za darmo, twoje ciało przełącza się w tryb, dostarczając ci niezbędnego napędu i entuzjazmu. Odporność na pokusę łatwych nagród i przyjmowanie tych, które zdobyliśmy ciężką pracą, transformuje naszą mentalność. Niemniej jednak, dotyczy to nie tylko P M O. Natychmiastowa gratyfikacja przyjmuje różne postacie, niezdrowe przekąski, gry wideo, substancje lub alkohol. To również łatwe nagrody, które mogą osłabić naszą motywację i entuzjazm. Zaznaczmy sobie to, kluczem do ruchu NoFap nie jest tylko powstrzymanie się, to przeszkolenie w podstawowej zasadzie życia, związku między wysiłkiem a satysfakcją. To zobowiązanie do prawdziwej pracy dla sukcesu, do dbania o zdrowie dla kondycji, do poświęcenia się dla zwiększenia inteligencji oraz introspekcji dla szczęścia. Dziś będziemy brutalnie szczere, czy często nagradzasz sam siebie za nic nie robienie? Czy oddajesz się łatwemu zwycięstwu jednego kliknięcia, zamiast podejmować trud wyzwań prawdziwego życia? Na zakończenie tej przekonującej opowieści zachęcamy do przemyślenia przekazanej dzisiaj wiadomości. I pamiętaj, jeśli znalazłeś wartość w naszej eksploracji, okaz swoją wdzięczność gestem adekwatnym do zdobytej wiedzy.
Link czeka w opisie dla tych, którzy chcą go kliknąć. A teraz rozważ zapisanie się, polubienie i włączenie dzwonka, jeśli zobowiązałeś się do drogi samodoskonalenia i samorealizacji ogłoszonej tutaj dzisiaj. Zobowiąż się do zmiany, inwestuj w wysiłek i ciesz się zasłużonymi nagrodami życia. Jakie kroki z dzisiejszego wideo wprowadzisz w swoją własną drogę ku doskonaleniu? Dodatkowe porady: znajdź swoje motywacje, poszukaj wewnętrznych powodów, dla których chcesz dokonywać pozytywnych zmian w swoim życiu. Wyobraź sobie, jakie korzyści przyniesie Ci unikanie P M O i konsekwentne podejmowanie trudów życia. Wyznacz cele, określ konkretne cele, które chcesz osiągnąć. Mogą to być cele zdrowotne, edukacyjne, zawodowe lub osobiste. Znajdź silną motywację do pracy nad ich realizacją. Znajdź wsparcie, szukaj grupy ludzi, którzy podzielają Twoje cele i wartości. To mogą być przyjaciele, rodzina, trenerzy, mentori lub członkowie społeczności NoFap. Wspieranie się nawzajem może pomóc Ci utrzymać swoje zaangażowanie. Zastąp złe nawyki zdrowymi, zamiast poświęcać czas na P M O, spróbuj zająć się zdrowymi i produktywnymi aktywnościami. Może to być czytanie, nauka, trening fizyczny, spotkania z przyjaciółmi lub wolontariat. Zaprzyjaźnij się z dyscypliną, wypracuj regularność i dyscyplinę w swoim życiu. Ustal konkretne rutyny i plany działania, które będą Cię prowadzić do osiągnięcia celów. Utrzymuj zdrowy styl życia, dbaj o swoje ciało, umysł i ducha. Regularnie ćwicz, zdrowo się odżywiaj, śpij wystarczająco i szukaj metod relaksu i odprężenia, takich jak medytacja czy czytanie. Rozwijaj się intelektualnie, inwestuj w swoją edukację i rozwój osobisty. Czytaj książki, słuchaj podcastów, ucz się nowych umiejętności. To pomoże Ci rozwijać się i utrzymać wysoki poziom motywacji. Upewnij się, że masz jasno określone cele wizualne, wizualizuj sukces, który chcesz osiągnąć. Stwórz w swojej wyobraźni obrazy i wizje, które będą Cię napędzać do działania. Praktykuj pozytywne afirmacje, powtarzaj sobie pozytywne zdania i przekonania na temat siebie i swoich celów. Wierz w swoje możliwości i powtarzaj sobie, że jesteś zdolny do osiągnięcia sukcesu. Odwiedzaj inspirujące miejsca i poznawaj ludzi, znajdź inspirację w świetnych miejscach, takich jak muzea, galerie sztuki, przyroda. Poznawaj intrygujących ludzi, którzy mogą podzielić się z Tobą swoimi historiami sukcesu i motywacją. Zaplanuj odstresowujące aktywności, wprowadź do swojego harmonogramu czas na relaks i odpoczynek. To może być coś, co sprawia Ci radość i pomaga oderwać się od codziennego stresu. Może to być spacer, słuchanie muzyki, praktykowanie jogi lub hobby, które Cię interesuje. Ćwicz samodyscyplinę, wypróbuj różne techniki, które pomogą Ci rozwijać samodyscyplinę. Może to być system nagród i kar, prowadzenie dziennika postępów, medytacja, czy tworzenie list celów i zadań do wykonania. Omijaj pokusy, stosuj metody unikania pokus, które mogą Cię skusić do powrotu do P M O.
Może to obejmować blokowanie niezdrowych stron internetowych, ograniczanie czasu spędzanego online, zmianę otoczenia w celu uniknięcia impulsów lub poszukiwanie alternatywnych aktywności. Zapisz swoje postępy, wprowadź nawyk śledzenia swojego postępu i osiągnięć. Może to być w formie dziennika, kalendarza czy aplikacji do monitorowania. To pozwoli Ci widzieć, jak daleko doszedłeś i utrzymać motywację. Wyznacz nagrody dla siebie, motywuj się nagrodami za osiągnięcie określonych celów. Mogą to być małe przyjemności, takie jak obejrzenie ulubionego filmu, zjedzenie czegoś smacznego, czy wyjście na relaksujący spacer. Nie poddawaj się, pamiętaj, że każdego dnia możesz podjąć nową decyzję, aby kontynuować swoją drogę samodoskonalenia. Nawet jeśli popełnisz błąd, nie zniechęcaj się. Staraj się konsekwentnie dążyć do lepszego życia i stawiać opór pokusom P M O. Szukaj wsparcia psychologicznego. Jeśli odczuwasz trudności w porzuceniu nawyku P M O, rozważ poszukanie wsparcia psychologicznego. Może to obejmować terapię, grupy wsparcia lub rozmowę z zaufanymi osobami w swoim otoczeniu. Pamiętaj, że zmiany nie zawsze przychodzą łatwo i wymagają wysiłku. Jednak inwestowanie w siebie i dążenie do lepszego życia jest zawsze wartościowe. Trzymaj się swoich celów, buduj zdrowe nawyki i ciesz się zasłużonymi nagrodami, które przynosi ci życie. Powodzenia w Twojej drodze ku samorealizacji. Witajcie wszystkich! Przygotujcie się na fascynującą podróż przez niezwykły świat snu i odkryjcie, jak ten pozornie bierny stan jest w rzeczywistości potężnym źródłem produktywności dla naszych mózgów. Zaufajcie mi, to, czego teraz się dowiecie, może odmienić waszą codzienną rutynę i wzmocnić wasz sukces. Wyobraźcie sobie to, jedna trzecia waszego istnienia spędzana w snu. Możecie pomyśleć, że to stracony czas, czas, który moglibyście wykorzystać, żeby podbić świat, prawda? Cóż, przygotujcie się, ponieważ sen jest daleki od bezczynnego zajęcia, to złożony, niezbędny proces, który wpływa na każdy aspekt waszego życia. Ceniony badacz snu, doktor Matthew Walker, poświęcił ponad dwadzieścia lat na rozgryzanie tajemnic naszych nocnych przygód, a jego odkrycia są zaskakujące. Wasz mózg jest centrum intensywnej aktywności podczas snu, balansującymi trzema unikalnymi fazami, głębokim snem, lekkim snem i snem R E M. Każda z nich odgrywa kluczową rolę, a pominięcie jednej tylko godziny może zakłócić ten delikatny balans. Wyobraźcie sobie, że głęboki sen to najważniejszy system dostawy, w którym wasz hipokamp, sortownia waszego mózgu, wysyła wszystkie wspomnienia dnia do trwałego przechowywania. Jeśli skrócicie sen, to jakby te paczki utknęły w drodze, nigdy nie dotarły do swojego celu. Ale to nie wszystko, po głębokim śnie następuje lekki sen, który działa jak nocny sprzątacz, porządkujący hipokamp i zapewniający miejsce na nowe informacje następnego dnia. Jeśli kiedykolwiek przeczekaliście całą noc, wiecie, że poczucie martwego mózgu następnego dnia jest prawdziwe.
Dzieje się tak, ponieważ bez wystarczającej ilości lekkiego snu wasz hipokamp nie ma miejsca na nowe dane. Następnie przejście w sen R E M to jak wkraczanie do kreatywnej krainy, to tu dzieją się cuda. Wasz mózg splata ze sobą różne informacje, łącząc nowe z tymi już zapisanymi, aby stworzyć rewolucyjne pomysły. Wyobraźcie sobie, że budzicie się z pomysłem, który może zmienić świat, tak jak Paul McCartney zmajstrował melodię do Yesterday, to jest siła snu R E M. Ale to jeszcze nie wszystko. Pominięcie nawet części snu jest zgubne dla waszej pamięci, zdolności uczenia się i odporności emocjonalnej. Pełne siedem do dziewięciu godzin snu to niezbywalne minimum, jeśli chcecie być na szczycie swojej gry. Dlatego sen to nie tylko przerwa, to strategiczne narzędzie do osiągania najwyższej wydajności. Teraz podzielę się z wami tajemnicą odkrywania waszego najlepszego snu, chodzi o ciemne i chłodne otoczenie. Słyszeliście kiedyś, że nawet iskierka światła z urządzeń elektronicznych może zakłócić wydzielanie melatoniny, która wprowadza w sen? Dlatego mam przed snem rytuał, który ogranicza moje narażenie na niebieskie światło. Noszenie okularów blokujących niebieskie światło i czytanie przy czerwonym świetle pomagają utrzymać prawidłową produkcję melatoniny. A temperatura? Potrzebujecie chłodnej sypialni, aby obniżyć temperaturę ciała. Ustawienie termostatu na magiczne osiemnaście stopni Celsjusza, sześćdziesiąt pięć F, zapewnia głęboki sen. Ach, i oto rada od profesjonalisty, gorący prysznic przed snem może wydać się niespójny, ale przyciąga on ciepło na zewnątrz, które następnie promieniuje, obniżając temperaturę ciała właśnie na czas podróży do krainy snów. Aby sen stał się waszą supermocą, powitanie ciemności, utrzymanie chłodzenia i konieczność przeznaczenia siedmiu do dziewięciu godzin na sen każdej nocy to kluczowe elementy. Tak jak wpisuję najważniejsze spotkania do kalendarza, tak samo ułożenie snu w harmonogram jest niewzruszone. To spotkanie z waszym łóżkiem, którego nie można przegapić. Jeśli ta pogłębiona podróż w świat snu okazała się dla was fascynująca i chcecie otrzymać jeszcze więcej nowoczesnych spostrzeżeń, nie zapomnijcie subskrybować, polubić i kliknąć w dzwoneczek powiadomień, aby odblokować wasz pełny potencjał. Dobrze, dotarliśmy do końca tej sennej sagi. Jeśli chcecie wykorzystać te nowe zdobycze wiedzy, aby podnieść wasze życie na wyższy poziom, zastanówcie się, jakie kroki podejmiecie dziś wieczorem, aby zapewnić sobie pełen i regenerujący sen. Wasza podróż do zostania mistrzem snu właśnie się rozpoczyna. Dla tych, którzy docenili wartość tego sympozjum o śnie, możecie okazać swoją wdzięczność, przekazując datek. To wasza forma podziękowania za odkrycie skarbu w postaci wypoczynku. Znajdziecie link w opisie. Bądźcie skupieni, osiągajcie sukcesy i przede wszystkim dobrze śpijcie, to wasze ostateczne sojuszniki w poszukiwaniu wielkości. Witajcie wszystkich! Dziś zabieramy was w fascynującą podróż do świata snu, aby odkryć, jak ten przyjemny i niezbędny stan może wpłynąć na waszą produktywność i sukces. Czy jesteście gotowi na odkrywanie tajemnic snu? To zaczynajmy. Sen stanowi jedną trzecią naszego życia, wydawać by się mogło, że to czas stracony, lecz nie jest to prawdą.
Sen jest niezwykle ważny dla naszego organizmu i mózgu. Doktor Matthew Walker poświęcił wiele lat swojego życia na badanie snu i odkrywanie jego tajemnic. Nasz mózg jest bardzo aktywny podczas snu, przechodząc przez trzy różne fazy: głęboki sen, lekki sen i sen R E M. Głęboki sen pełni ważną funkcję w przenoszeniu naszych wspomnień do trwałego przechowywania. Jeśli go skrócimy, może to mieć negatywny wpływ na naszą pamięć. Lekki sen jest odpowiedzialny za porządkowanie naszego hipokampu, co umożliwia zapisywanie nowych danych. Sen R E M to czas kreatywności, gdy nasz mózg łączy różne informacje i tworzy nowatorskie pomysły. Skrócenie snu może osłabić naszą pamięć, zdolności poznawcze i odporność emocjonalną. Aby osiągnąć pełną wydajność, musimy spać od siedmiu do dziewięciu godzin dziennie. Ważne jest, aby zapewnić sobie odpowiednie otoczenie do snu. Unikajcie błękitnego światła emitowanego przez urządzenia elektroniczne przed snem, ponieważ może to zakłócać produkcję melatoniny, hormonu regulującego sen. Zakładanie okularów blokujących niebieskie światło i czytanie przy czerwonym świetle może pomóc w zasypianiu. Temperatura w sypialni powinna być chłodna, najlepiej w granicach osiemnastu stopni Celsjusza, sześćdziesiąt pięć F, aby zapewnić głęboki sen. Przed snem gorący prysznic może pomóc w obniżeniu temperatury ciała. Zapiszcie sobie sen jako ważne spotkanie w kalendarzu, bo jest to niezbędne do osiągnięcia sukcesu. Zadajcie sobie pytanie, jakie kroki podejmiecie dzisiaj wieczorem, aby zagwarantować sobie regenerujący sen. Jeśli zainteresowała Was ta fascynująca podróż w świat snu i chcecie poznać jeszcze więcej informacji, nie zapomnijcie nas subskrybować, polubić i włączyć powiadomienia. To nie koniec naszej opowieści o śnie. Dążcie do wykorzystania tej wiedzy, aby odblokować Wasz pełen potencjał. Jeśli docenicie wartość tej prezentacji, możecie wyrazić swoją wdzięczność, zostawiając datek. To Wasze podziękowanie za odkrycie skarbu w postaci regenerującego snu. Dobrostan, sen ma ogromne znaczenie dla naszego ogólnego samopoczucia i zdrowia. Regularny sen pozwala na regenerację organizmu. Dobry sen wpływa na naszą koncentrację i efektywność w ciągu dnia. Niewyspanie może prowadzić do stresu, drażliwości i problemów z pamięcią. Sprawienie sobie odpowiedniego otoczenia do snu może wpływać pozytywnie na jakość naszego snu. Unikajcie spożywania ciężkostrawnych posiłków przed snem. Zachowujcie regularność w godzinach snu, zarówno w dni powszednie, jak i w weekendy. Wykonywanie regularnych ćwiczeń fizycznych może pomagać w lepszym zasypianiu. Zachowujcie umiar w spożywaniu kofeiny i alkoholu, które mogą zakłócać sen. Zajmijcie się sprawami dnia przed snem, aby nie niosły się z wami do łóżka. Ograniczcie korzystanie z urządzeń elektronicznych przed snem, ponieważ emitują niebieskie światło, które może zakłócać sen.
Stwórzcie sobie przyjemne rytuały przed snem, takie jak czytanie, medytacja lub słuchanie muzyki relaksacyjnej. Wybierajcie odpowiednie poduszki i materace, które zapewniają wygodę i właściwe podparcie dla ciała. Jeśli poświęcicie odpowiednią uwagę swojemu snu, poczujecie różnicę w jakości waszego codziennego życia. Pamięć i nauka. Głęboki sen jest niezwykle ważny dla naszej pamięci. Skracanie snu może prowadzić do problemów z koncentracją i zapamiętywaniem informacji. Ćwiczenia mnemotechniczne przed snem mogą pomóc w zwiększeniu naszej pamięci. Dobry sen wpływa na naszą zdolność uczenia się i przyswajania nowej wiedzy. Unikajcie nauki tuż przed snem, ponieważ może to prowadzić do trudności z zasypianiem. Zadawajcie sobie pytania dotyczące materiału, który chcecie zapamiętać przed snem, a następnie po przebudzeniu sprawdźcie, ile udało Wam się przyswoić. Prowadzenie dziennika snów może pomóc w pamiętaniu i interpretowaniu snów. Unikajcie stresu przed snem, ponieważ może prowadzić do snów koszmarów i niepokojów. Emocjonalna odporność. Sen ma ogromny wpływ na naszą zdolność radzenia sobie ze stresem i emocjami. Niewyspany organizm jest bardziej podatny na negatywne emocje. Analityczne myślenie przed snem może prowadzić do natręctw myśli i niepokoju. Praktyka medytacji lub relaksacji przed snem może pomóc w uspokojeniu umysłu. Unikajcie oglądania stresujących filmów lub czytania emocjonalnie trudnych książek przed snem. Oddawajcie się hobby lub czynności relaksującej przed snem, aby złagodzić napięcie i stres dnia. Kreatywność. Sen R E M jest niezwykle ważny dla naszej kreatywności i zdolności generowania nowych pomysłów. Wprowadźcie elementy kreatywne do swojej rutyny przed snem, takie jak rysowanie, pisanie dziennika lub odkrywanie sztuki. Zapisujcie swoje sny po przebudzeniu, aby wykorzystać je jako materiał do twórczych projektów. Unikajcie stresujących sytuacji przed snem, aby mózg mógł swobodnie eksplorować różne pomysły i opcje. Podsumowanie: sen jest kluczem do sukcesu i osiągnięcia pełnego potencjału. Skrócenie snu może wpływać negatywnie na naszą pamięć, zdolność uczenia się, emocjonalną odporność i kreatywność. Dlatego ważne jest, aby zapewnić sobie odpowiednie otoczenie do snu, zachować regularność w godzinach snu oraz zadbać o swoje fizyczne i emocjonalne dobrostan. Postarajcie się o pełne siedem do dziewięciu godzin snu każdej nocy, ponieważ sen to strategiczne narzędzie do osiągania najlepszych wyników w życiu. Pamiętajcie, że ciemność, chłód i priorytetowe traktowanie snu są kluczowe dla waszego dobrostanu i sukcesu. Cieszcie się łóżkiem, uważajcie na wpływ światła niebieskiego, utrzymujcie chłodne otoczenie i stosujcie zdrowe nawyki przed snem. Ze wsparciem i odpowiednimi działaniami możecie odblokować waszą pełną moc i potencjał.